W Excelu można łatwo zmieniać style wykresów na różne sposoby. Pierwszym krokiem jest wybranie wykresu, który chcesz zmodyfikować. Po zaznaczeniu wykresu przejdź do zakładki Projektowanie. Tam możesz zmienić typ wykresu, na przykład przekształcić wykres kolumnowy w wykres liniowy lub kołowy, w zależności od tego, który najlepiej odpowiada Twoim danym i celom. Taka elastyczność pozwala na przedstawienie informacji w sposób czytelny i atrakcyjny wizualnie. Kolejnym ważnym elementem jest zmiana kolorów wykresu. W opcjach projektowania możesz dostosować paletę kolorów zastosowaną do wykresu. Kolory te reprezentują różne serie danych i mogą być dostosowane do Twoich preferencji lub sposobu podkreślania konkretnych danych. Zmiana kolorów pomaga uczynić wykres bardziej czytelnym i skutecznym w przekazywaniu informacji. Wybierając poszczególne części wykresu, takie jak osie, legendy lub serie danych, możesz jeszcze bardziej spersonalizować wygląd wykresu, aby prezentacja była dokładniejsza i bardziej wyrazista wizualnie. Dzięki temu Twoje wykresy są nie tylko informacyjne, ale również łatwe do szybkiego zrozumienia. Podsumowując, opanowanie tych prostych kroków zmiany stylów i kolorów wykresów w Excelu pozwala tworzyć wykresy, które wyraźnie i skutecznie przedstawiają dane. Jest to niezbędne podczas przygotowywania raportów, prezentacji czy analiz danych, gdzie ważna jest przejrzystość wizualna. Znajomość wbudowanych funkcji Excel poprawia Twoją zdolność do efektywnego przekazywania wniosków i trendów płynących z danych.